Nigdy nie sądziłam, że moje życie przybierze tak nieoczekiwany obrót. Zawsze uważałam się za zwyczajną kobietę z prostymi marzeniami i skromnymi oczekiwaniami. Wyszłam za mąż młodo, zakochana w mężczyźnie, którego uważałam za miłość mojego życia. Ale los miał wobec mnie inne plany, plany, których nigdy bym nie wyobraziła i które na zawsze zmieniły moje istnienie. Nazywam się Ewa i to jest moja historia. Historia miłości, zdrady i osobistego odkrycia, która zaczęła się zaledwie 2 lata temu, ale wydaje się trwać całe życie. Wszystko zaczęło się, gdy skończyłam 25 lat. Byłam już 3 lata po ślubie z Adamem, odnoszącym sukcesy biznesmenem, który w tamtym momencie wydawał mi się wszystkim, czego potrzebowałam. Poznaliśmy się na studiach i po krótkim narzeczeństwie postanowiliśmy się pobrać. Na początku wszystko było idealne. Byliśmy młodzi, zakochani i mieliśmy przed sobą całe życie. Jednak z biegiem czasu rzeczy zaczęły się zmieniać. Adam coraz bardziej pogrążał się w pracy, spędzając długie godziny w biurze i zostawiając mnie samą w domu. Na początku starałam się być wyrozumiała. W końcu budował karierę, zabezpieczając naszą przyszłość. Ale powoli samotność zaczęła ciążyć mi na ramionach. Próbowałam z nim rozmawiać, wyrażać swoje uczucia, ale zawsze był zbyt zajęty lub zmęczony, by naprawdę mnie słuchać. Nasze rozmowy stały się powierzchowne, ograniczając się do codziennych tematów i weekendowych planów, które rzadko się spełniały. Powoli czułam, jak miłość, która kiedyś nas łączyła, zaczyna zanikać, zastąpiona zimną i pustą rutyną. To wtedy moja mama postanowiła ponownie wyjść za mąż. Po latach wdowieństwa znalazła miłość w ramionach Marka, miłego i troskliwego mężczyzny, który sprawiał, że uśmiechała się tak, jak nie widziałam jej od lat. Na początku cieszyłam się jej szczęściem, ale też byłam trochę zazdrosna. Dlaczego ona mogła znaleźć szczęście, podczas gdy ja pogrążałam się w coraz bardziej odległym małżeństwie? Ślub był małym, ale emocjonującym wydarzeniem. Pamiętam, jak stałam obok mamy, obserwując, jak wymienia przysięgi z Markiem. Jej oczy błyszczały w sposób, który uświadomił mi, jak bardzo brakuje mi tej iskry w moim własnym związku. Adam oczywiście nie mógł przybyć. Pilne spotkanie biznesowe zatrzymało go z dala, zostawiając mnie samą po raz kolejny w ważnym momencie.
To podczas przyjęcia odbyłam moją pierwszą prawdziwą rozmowę z Markiem, moim nowym ojczymem. Podszedł do mnie z ciepłym uśmiechem i zaoferował kieliszek szampana. Ewo, chcę, żebyś wiedziała, że nie zamierzam zastąpić twojego ojca, powiedział ze szczerością w głosie, ale mam nadzieję, że możemy być przyjaciółmi. Twoja mama mówi o tobie. Cuda i bardzo chciałbym cię lepiej poznać. Te proste słowa, wypowiedziane z taką szczerością i czułością, poruszyły coś we mnie. Po raz pierwszy od dawna poczułam, że ktoś naprawdę się mną interesuje, moimi uczuciami. Spędziliśmy resztę wieczoru na rozmowach, śmiechu i dzieleniu się historiami. Marek miał sposób słuchania, który sprawiał, że czułam się doceniona, zrozumiana. To było odświeżające i zdałam sobie sprawę, jak bardzo mi tego brakowało. W miarę upływu tygodni moja relacja z Markiem się umacniała. Widywaliśmy się często na rodzinnych obiadach i powoli stał się kimś, komu mogłam zaufać. Opowiadałam mu o moich marzeniach, lękach, frustracjach z Adamem. Zawsze miał mądrą radę lub słowo otuchy. Jego obecność w moim życiu stała się balsamem dla mojego zranionego serca. Tymczasem moje małżeństwo nadal się pogarszało. Adam spędzał coraz więcej czasu w pracy, a gdy był w domu, wydawał się bardziej zainteresowany swoim telefonem niż mną. Próbowałam wzbudzić jego zainteresowanie na 1000 sposobów. Bardziej się stroiłam, przygotowywałam specjalne kolacje, nawet zaproponowałam, żebyśmy poszli na terapię małżeńską. Ale nic nie wydawało się działać. To było tak, jakbym żyła z obcym, kimś, kogo kiedyś znałam, ale już nie rozpoznawałam. To właśnie w szczególnie samotną noc. Wszystko się zmieniło. Adam odwołał nasze plany na rocznicę z powodu spotkania biznesowego, a ja czułam się zdruzgotana. Nie wiedząc, do kogo innego się zwrócić, zadzwoniłam do Marka. Cierpliwie słuchał, gdy płakałam przez telefon, wylewając wszystkie moje frustracje i lęki. Ewo, zasługujesz na szczęście, powiedział głosem pełnym zrozumienia. Dlaczego nie przyjdziesz do domu? Twoja mama wyjechała, a myślę, że przyda ci się trochę towarzystwa. Bez zastanowienia przyjęłam jego zaproszenie. Kiedy dotarłam do jego domu, Marek przywitał mnie ciepłym uściskiem, który stopił wszystkie moje obrony. Usiedliśmy na kanapie, piliśmy wino i rozmawialiśmy godzinami. Po raz pierwszy od dawna czułam się widziana, słyszana, doceniona. Nie wiem dokładnie, w którym momencie rzeczy się zmieniły.
Może to był sposób, w jaki jego oczy błyszczały, gdy na mnie patrzył, albo jak jego dłoń przypadkowo musnęła moją, gdy podawał mi kieliszek wina. Nagle powietrze między nami naładowało się elektrycznością, której nie mogłam zignorować. Ewo, szepnął Marek, jego głos ochrypły od emocji. Nie wiem, czy to jest właściwe, ale nie mogę zaprzeczyć temu, co do ciebie czuję. Moje serce biło mocno, mój umysł był wirem sprzecznych emocji. Wiedziałam, że to jest złe na tak wielu poziomach, ale jednocześnie nigdy nie czułam się tak żywa, tak pożądana. Ja też to czuję, przyznałam cicho, zaskoczona własną szczerością. To, co nastąpiło, było wirem pasji i tłumionego pragnienia. Nasze usta spotkały się w gorącym pocałunku. Lata samotności i tęsknoty wylewały się w tym kontakcie. Ręce Marka przesuwały się po moim ciele z czcią, która sprawiła, że zadrżałam, budząc uczucia, o których myślałam, że zapomniałam. Tej nocy, w jego ramionach, odkryłam na nowo części siebie, o których zapomniałam. Marek uwielbiał mnie z intensywnością, która zapierała mi dech w piersiach. Każda pieszczota, każdy pocałunek, każdy szept mojego imienia był deklaracją miłości i pragnienia, która wypełniała pustkę, która rosła w moim sercu. Następnego ranka obudziłam się z mieszaniną poczucia winy i euforii. To, co zrobiliśmy, było złe na tak wielu poziomach, ale czuło się tak właściwe. Marek spojrzał na mnie z mieszaniną miłości i troski. Ewo, to, co się stało zeszłej nocy, zaczął, ale przerwałam mu pocałunkiem. Nie żałuję, powiedziałam stanowczo. Wiem, że to skomplikowane, ale po raz pierwszy od lat czuję się żywa. Tak zaczął się nasz tajny związek. Widywaliśmy się w sekrecie, kradnąc chwile pasji i czułości, gdy tylko mogliśmy. Każde spotkanie było mieszanką ekstazy i poczucia winy, ale nie mogliśmy przestać. Marek sprawiał, że czułam się piękna, pożądana, kochana, w sposób, którego Adam nigdy nie osiągnął. Moje życie stało się podwójną egzystencją. Z jednej strony nadal byłam żoną Adama, zachowując pozory i próbując ratować małżeństwo, o którym wiedziałam, że jest martwe. Z drugiej strony żyłam dla tych skradzionych chwil z Markiem, gdzie mogłam być naprawdę sobą. Poczucie winy mnie zżerało, szczególnie gdy widziałam mamę. Była taka szczęśliwa z Markiem, tak zakochana. Jak mogłam ją zdradzić w ten sposób?
Ale za każdym razem, gdy próbowałam zakończyć nasz związek, samotność i pustka mnie przytłaczały, popychając z powrotem w ramiona Marka. Tymczasem Adam zaczął zauważać zmiany we mnie. Byłam bardziej odległa, ale jednocześnie pewniejsza siebie. Uwaga i miłość Marka obudziły we mnie coś, pewność siebie, którą straciłam w latach zaniedbania Adama. Jesteś inna, powiedział mi Adam pewnego wieczoru, patrząc na mnie z mieszaniną zmieszania i podejrzliwości. Czy jest coś, o czym chciałabyś mi powiedzieć? Przez chwilę rozważałam wyznanie wszystkiego, ale strach mnie sparaliżował. Jak mogłam mu wyjaśnić, że zakochałam się w moim ojczymie? Że on sprawia, że czuję rzeczy, których Adam nigdy nie zdołał we mnie wzbudzić? Wszystko w porządku, skłamałam, wymuszając uśmiech. Po prostu dużo myślałam o swoim życiu, o tym, czego chcę. Adam skinął głową, ale widziałam, że nie był przekonany od tego momentu. Zauważyłam, że obserwuje mnie uważniej. Zadaje pytania o to, gdzie chodzę i z kim rozmawiam. Poczucie winy się nasiliło, ale także moja determinacja, by zachować mój sekret. Miesiące mijały, a nasz związek się pogłębiał. Marek i ja rozmawialiśmy o wspólnej przyszłości, o tym, jak moglibyśmy sprawić, żeby to zadziałało. Wiedzieliśmy, że ujawnienie naszego związku zniszczyłoby naszą rodzinę, ale myśl o życiu bez siebie nawzajem stawała się coraz bardziej nie do zniesienia. To było pewnego letniego popołudnia, gdy wszystko wybuchło. Adam postanowił mnie zaskoczyć w domu, wracając wcześnie z pracy po raz pierwszy od miesięcy. Ale mnie tam nie było. Byłam z Markiem, zagubiona w jego ramionach, zapomniana o zewnętrznym świecie. Kiedy wróciłam do domu, zastałam Adama siedzącego w ciemności naszego salonu. Jego twarz była maską bólu i furii. Gdzie byłaś? Zapytał, niebezpiecznie spokojnym głosem. Ja wyszłam na spacer. Skłamałam, moje serce biło mocno. Nie kłam mi, Ewo, krzyknął wstając. Widziałem cię, widziałem cię z nim. Jak mogłaś? Z własnym ojczymem? Świat się zatrzymał. Mój sekret, mój grzech został ujawniony. Łzy zaczęły spływać po moich policzkach, gdy Adam wykrzykiwał, jego ból i gniew wypełniały pokój. Przepraszam, szepnęłam, choć wiedziałam, że te słowa były niewystarczające. Nie chciałam cię zranić. Nie chciałaś mnie zranić? Zadrwił Adam. Jak myślisz, jak się teraz czuję? Jak myślisz, jak poczuje się twoja matka, gdy się dowie? Wzmianka o mojej mamie była jak sztylet w moim sercu. W moim egoizmie, w moim poszukiwaniu szczęścia zapomniałam o bólu, jaki spowodowałam u innych.
Następne dni były piekłem. Adam przeprowadził się do hotelu, odmawiając rozmowy ze mną. Marek był zdruzgotany, rozdarty między miłością do mnie a poczuciem winy za zdradę mojej mamy. A ja byłam zagubiona, uwięziona między miłością, którą czułam do Marka, a poczuciem winy, które mnie pochłaniało. W końcu podjęłam najtrudniejszą decyzję w moim życiu. Postanowiłam wyznać wszystko mojej mamie. Zasługiwała na to, by znać prawdę, bez względu na to, jak bolesna by była konfrontacja, była rozdzierająca serce. Moja mama płakała, krzyczała, patrzyła na mnie z mieszaniną bólu i rozczarowania, która złamała mi serce. Jak mogłaś mi to zrobić? Szlochała. Jesteś moją córką. On jest moim mężem. Jak mogliście mnie tak zdradzić? Nie miałam odpowiedzi, tylko łzy i przeprosiny, które wiedziałam, że nie wystarczą. Marek próbował wyjaśnić, wziąć winę na siebie, ale to tylko pogorszyło sprawę. W następnych tygodniach moje życie się rozpadło. Adam złożył pozew o rozwód, moja mama odmówiła rozmowy ze mną, a Marek zdecydował, że najlepiej będzie, jeśli się od siebie oddalimy. Miłość, która kiedyś nas łączyła, teraz była splamiona bólem, który spowodowaliśmy. Znalazłam się sama, bardziej samotna niż kiedykolwiek. Straciłam męża, matkę, mężczyznę, którego kochałam, wszystko przez podążanie za pragnieniami mojego serca. Poczucie winy mnie pochłaniało i były chwile, kiedy myślałam, że nie będę w stanie tego znieść. Ale pośród mojego bólu znalazłam siłę, o której nie wiedziałam, że ją mam. Postanowiłam, że nadszedł czas, aby stawić czoła konsekwencjom moich działań i spróbować odbudować moje życie. Rozpoczęłam terapię, stawiając czoła własnym demonom i próbując zrozumieć, dlaczego postąpiłam tak, jak postąpiłam. Powoli zaczęłam wybaczać sobie, rozumieć, że chociaż moje działania były złe, moje uczucia były uzasadnione. Minęły miesiące, zanim moja mama zgodziła się znowu mnie zobaczyć. Nasze pierwsze spotkanie było napięte, pełne niezręcznych ciszy i nierozwiązanego bólu. Ale był to początek. Powoli, z cierpliwością i szczerością zaczęłyśmy odbudowywać naszą relację. Adam i ja sfinalizowaliśmy nasz rozwód w zaskakująco przyjaznych warunkach. Oboje uznaliśmy, że nasze małżeństwo było martwe na długo przed moim romansem z Markiem. Chociaż ból zdrady nadal tam był, znaleźliśmy sposób, aby wzajemnie sobie wybaczyć. Marek był najtrudniejszą raną do zagojenia. Nasza miłość była prawdziwa, intensywna, transformująca.
Ale była też destrukcyjna. Spotkaliśmy się po raz ostatni, miesiące po skandalu, w neutralnej kawiarni. Kocham cię, Ewo, powiedział mi ze łzami w oczach. Zawsze będę. Ale to, co zrobiliśmy, nie możemy tego wymazać i nie możemy kontynuować. Skinęłam głową, czując, jak moje serce łamie się po raz kolejny. Wiem, ja też. Cię kocham, Marku. Ale masz rację, musimy to zostawić dla dobra wszystkich. Pożegnaliśmy się ostatnim pocałunkiem, pocałunkiem, który smakował jak pożegnanie i utracone możliwości. Kolejne miesiące były podróżą samopoznania. Po raz pierwszy w moim dorosłym życiu byłam naprawdę sama. Nie miałam męża, na którym mogłabym się oprzeć, ani kochanka, który wypełniałby moje emocjonalne luki. Byłam tylko ja, stojąca przed lustrem mojej duszy, próbująca zrozumieć, kim naprawdę jest Ewa. Postanowiłam wrócić na studia, aby ukończyć kierunek, który porzuciłam. Wychodząc za mąż za Adama, nauka stała się moim schronieniem, miejscem, gdzie mogłam się zagubić w wiedzy i zapomnieć, choćby na kilka godzin, o chaosie, który zostawiłam za sobą. To na jednych z moich zajęć z psychologii miałam objawienie. Studiowaliśmy temat współuzależnionych relacji i nagle, jakby zasłona spadła z moich oczu, zobaczyłam moje przeszłe życie z zadziwiającą jasnością. Moje małżeństwo z Adamem było relacją współuzależnienia. Polegałam na nim, aby czuć się wartościowa, aby mieć cel w życiu. A kiedy to zawiodło, szukałam tego samego u Marka. To nie była miłość, którą czułam, to była rozpaczliwa potrzeba poczucia się docenioną, pożądaną, ważną. To uświadomienie było bolesne, ale także wyzwalające. Po raz pierwszy zrozumiałam, że źródło mojego szczęścia nie może leżeć w innych ludziach. Musiałam je znaleźć w sobie. Zaczęłam ciężko pracować nad moim rozwojem osobistym. Oprócz terapii zanurzyłam się w medytacji i jodze. Zaczęłam pisać pamiętnik, wylewając na jego strony wszystkie moje myśli i emocje. Powoli zaczęłam się leczyć, wybaczając sobie i innym. Pewnego dnia, prawie rok po skandalu, otrzymałam nieoczekiwany telefon. To była moja mama. Ewo, powiedziała, jej głos łagodny, ale stanowczy. Myślę, że czas, żebyśmy porozmawiały. Naprawdę porozmawiały. Spotkałyśmy się w parku, do którego chodziłyśmy, gdy byłam dzieckiem. Moja mama siedziała na ławce, jej włosy bardziej siwe niż pamiętałam, jej twarz naznaczona liniami zmartwień, których wcześniej tam nie było. Przepraszam, były moje pierwsze słowa, gdy usiadłam obok niej. Przepraszam, że tak bardzo cię zraniłam. Moja mama wzięła moją dłoń, jej oczy pełne łez. Ja też, przepraszam, Ewo.
Przepraszam, że nie widziałam, jak bardzo cierpiałaś. Przepraszam, że nie byłam przy tobie. Płakałyśmy razem, pozwalając, by miesiące bólu i urazy rozpłynęły się w naszych łzach. Rozmawiałyśmy godzinami, ze szczerością, której nigdy wcześniej nie miałyśmy. Opowiedziałam jej o mojej samotności, o tym, jak czułam się uwięziona w moim małżeństwie. Ona opowiedziała mi o swoich własnych lękach, o tym, jak widok rozpadu mojego małżeństwa przypomniał jej o jej własnych przeszłych porażkach. Co się stało z Markiem, odważyłam się w końcu zapytać. Moja mama westchnęła głęboko. Rozwiedliśmy się, powiedziała z mieszaniną smutku i rezygnacji. To, co się stało między wami, nie mogłam tego przezwyciężyć. Ale nie, obwiniam cię, Ewo, już nie wszyscy popełniamy błędy, wszyscy szukamy miłości i pocieszenia tam, gdzie możemy je znaleźć. Jej słowa były jak balsam dla mojej zranionej duszy. Nie wymazywały tego, co zrobiłam, ale oferowały mi szansę na odkupienie, na odbudowanie naszej relacji na solidniejszych podstawach. Z biegiem czasu moje życie zaczęło nabierać nowego kształtu. Ukończyłam studia z wyróżnieniem i znalazłam pracę jako doradca w ośrodku dla kobiet. Pomaganie innym osobom, które przechodziły przez trudne sytuacje, dało mi nowy cel, sposób na przekształcenie mojego bólu w coś pozytywnego. Adam i ja zdołaliśmy nawiązać ostrożną przyjaźń. Nigdy nie będzie tak samo jak kiedyś, ale znaleźliśmy sposób, aby sobie wzajemnie wybaczyć i wspierać się na naszych nowych ścieżkach. On ożenił się ponownie i ku mojemu zaskoczeniu byłam w stanie poczuć się szczerze szczęśliwa z jego powodu. Marek. Marek pozostał raną, która długo się goiła. Zobaczyłam go jeszcze raz, lata później, na pogrzebie wspólnego znajomego. Nasze oczy spotkały się przez pokój i przez chwilę cała miłość i ból, które dzieliliśmy, przeszły między nami jak elektryczny prąd. Ale tym razem było inaczej. Nie było już tej desperackiej potrzeby, tego magnetycznego przyciągania, które kiedyś nas pochłaniało. Zamiast tego było ciche zrozumienie, uznanie tego, czym byliśmy dla siebie nawzajem i dlaczego nie mogliśmy być tym ponownie. Podeszliśmy do siebie po nabożeństwie. Cześć, Ewo, powiedział cicho. Cześć, Marku, odpowiedziałam, zaskoczona spokojem w moim głosie. Rozmawialiśmy krótko, informując się nawzajem o naszym życiu. On przeprowadził się do innego miasta, rozpoczął nową karierę. Ja opowiedziałam mu o mojej pracy w ośrodku dla kobiet. Był między nami dystans, ale także ciepło, uczucie, które przetrwało burzę naszego związku. Zawsze będę cię kochał, Ewo, powiedział mi na pożegnanie, ale teraz rozumiem, że czasami kochać kogoś oznacza pozwolić mu odejść. Skinęłam głową, czując mieszankę smutku i spokoju.
Ja też zawsze będę cię kochać, Marku. Dziękuję za wszystko, czego mnie nauczyłeś, nawet poprzez ból. Objęliśmy się po raz ostatni, uścisk, który smakował jak zamknięcie i nowe początki. Tego wieczoru, siedząc w moim mieszkaniu, zastanawiałam się nad drogą, którą przebyłam. Popełniłam błędy, zraniłam osoby, które najbardziej kochałam, ale także nauczyłam się, a dorosłam. Mój związek z Markiem, jakkolwiek zakazany i bolesny, nauczył mnie wiele o mnie samej, o tym, czego naprawdę chciałam i potrzebowałam w życiu. Spojrzałam na pierścionek, który nosiłam na prawej dłoni, prezent, który sama sobie sprawiłam, gdy ukończyłam studia. Był symbolem mojej niezależności, mojej nowo odkrytej siły. Nie potrzebowałam już mężczyzny, który by mnie dopełniał czy potwierdzał moją wartość. Nauczyłam się kochać samą siebie, być własnym źródłem szczęścia i spełnienia. Pomyślałam o tytule, który kiedyś nadałam mojej historii. Mój ojczym uczynił mnie lepszą niż mój mąż. Teraz zdałam sobie sprawę, że to nie było do końca prawdą. Ani Marek, ani Adam nie uczynili mnie lepszą. Ja sama uczyniłam się lepszą poprzez moje doświadczenia, błędy i rozwój. Mój telefon zadzwonił, wyrywając mnie z zamyślenia. To była wiadomość od mojej mamy, zapraszająca mnie na kolację w weekend. Uśmiechnęłam się, wdzięczna za tę drugą szansę, którą dało nam życie. Odpowiadając na wiadomość, zdałam sobie sprawę, że jestem w pokoju. Przyszłość była niepewna, ale już mnie nie przerażała. Przetrwałam burzę, odbudowałam swoje życie od podstaw. I chociaż wiedziałam, że przede mną jeszcze wiele wyzwań, teraz miałam siłę i mądrość, by im sprostać. Moja historia zakazanej miłości dobiegła końca, ale moja historia miłości własnej dopiero się zaczynała. I ta, jak odkryłam, była najważniejszą historią ze wszystkich. Koniec opowiadania.